Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zrobimy unboxing przesyłki od kogo? Od szalonego kolekcjonera. Tak, tak. Jestem już unboxing. Wiem, że dawno nie było filmiku, ale nie chciałem się nagrywać, a po prostu nic nie miałem do nagrywania. To jest taka przesyłeczka. I tutaj mamy co? Mamy tutaj boosterki, można powiedzieć. Tak jest. Tak jest. Co my tu mamy? Mamy takie boosterki, zaraz zobaczymy, co tu mamy. Już mamy tu widać, że mamy karteczki. Nożyczki by się przydały. Są. Są nożyczki. Jak to by otworzyć? O, mam coś. Ok, mamy pierwszą, tak by jakby część. Mamy pierwszą część. I znów, żeby nikogo nie poniszczyć. No dobra, nie. Zrobimy to inaczej. Ale szalony to zapakowałeś. A nie, mam, mam, do, mam dobry sposób. I mamy karty, o które prosiłem. Tak. Już widzimy fajne karteczki. Co my tu mamy? Jack Wilshere, Star Player. Dzagojew, Star Player. Forest Rising. Limitka Zaha. Limitka Mario Götze. Thomasa Millera. Isco i Leo Messiego. Tutaj mamy albo to są saszetki, albo boosterki. Zobaczymy. No to otwieramy sobie. Może zobaczymy. To chyba jednak saszetki. Co? No to fajnie, mamy saszetki. Mamy saszetki. Strasznie zapakowane, ale damy sobie radę. Mamy tutaj Match Attax. Zeszłego sobie z, y, to jest... Jaka to jest edycja? To jest No, nie wiem. Barclays Premier League. Mamy tak, tutaj mamy takie fajne karteczki. Benteke nawet jest. I to jest Listen chyba. To idziemy dalej. Dalej Barclays. To jest edycja zeszło, zeszłoroczna. Tak mogę po powiedzieć. Tutaj mamy co to? Mamy mm, karty. Mamy pierwszą. Chyba też tak samo, nie wiem, nie wiem jak to się czyta. Moses. Mam tutaj edycję tę zeszłoroczną. Mamy edycję zeszłoroczną. Mamy już kartę Spitzer chyba. Wright Phillips. I Ashley Young z Manchesteru United. Tu mamy mm, rozgrywki. Może teraz najlepsze na koniec. Lucas Leiva z Liverpoolu i tutaj mamy Thierry Henry. Wszystko w taśmie, ale damy sobie radę. I jeszcze mamy jedną saszetkę. O, mam kogoś, jakiegoś obrońcę widać z Manchesteru United. Najlepsza mamy stadion Stamford Bridge Chelsea. No chyba się przewróciło, tak. Chyba, tylko nie na pewno. Dobra, i tak zaraz kończymy, więc szybko to jeszcze dokończę saszetkę. John Lescott i mamy goalkeepera Cleveland. No i to chyba wszystko od szalonego. Tak, fajna przesyłka. Dzięki, dzięki, dzięki szalony. Jestem zadowolony z tych twoich baz, bazóweczek. Tych kart, które mi brakowało do mojej kolekcji. Dzięki, dzięki, dzięki. No to ja się z wami żegnam. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania. No i cześć.